Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z papieroplastyki. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ozdobę na święta wielkanocne. Do tego celu będziemy potrzebować kawałek tekturki, to jest akurat tylna część bloku rysunkowego. Różnego rodzaju papiery kolorowe, mogą być gładkie, mogą być już z jakimś nadrukiem. Z takich papierów kolorowych będziecie musieli powycinać paski, ja już wcześniej je sobie przygotowałam. Ołówek, klej, nożyczki, patyczek do szaszłyków oraz kawałek sznurka ratanowego albo jakieś wstążeczki. I moi drodzy, wyjątkowo do tej pracy będzie nam potrzebny kubek, ale nie jakikolwiek kubek, tylko znajdźcie proszę w swoim domu taki, który ma dolne kółeczko trochę mniejsze jak górne. No i w tym kubku zobaczcie, niespodzianka, taśma klejąca też będzie nam potrzebna. Po co nam ten kubek? No moi drodzy, będziemy robić pisankę, taką ozdobę w kształcie pisanki, no ale jeżeli na przykład nie potraficie samodzielnie wyciąć kształtu jajka, to właśnie możecie posłużyć się czymś, co jest okrągłe i są dwa rodzaje tych okręgów, tak? Czyli coś większego i coś mniejszego. To mogą być na przykład, jeśli chcecie zrobić bardzo dużą pisankę, mogą być dwa talerze, jeden większy, jeden mniejszy. Ja w tym przypadku akurat wykorzystam kubeczek. No i teraz zobaczcie, ten kubek jest nam potrzebny do tego, żeby go sobie położyć na tej tekturce i odrysować kółeczko. Najpierw zaczynamy od tego większego kółeczka, no bo jak mamy jajko, no to zazwyczaj jest ono przedstawiane tak, że jest na dole większe. I teraz tą mniejszą częścią, mniejszym kółkiem przystawiamy do góry, trochę wyżej. Czy nam będzie nachodził, czy będzie kawałek dalej, to tak naprawdę jest nieistotne. I też odrysowujemy. Trochę tak jakbyśmy rysowali bałwanka, tylko że z dwóch kulek. Aha, no dobrze, <laughs> nie szkodzi. To będziemy i tak zaraz wycinać. Więc tu można sobie poprawić. No i teraz zobaczcie, mamy coś, co nam trochę przypomina bałwanka. Żeby uzyskać z tego jajko, to musimy po prostu pociągnąć od góry, z tego zakrętu tutaj na górze. O, zobaczcie, do dołu. Z jednej i z drugiej strony. W ten sposób otrzymujemy jajko. To, że ono jest pomazane w środku, to zupełnie nie szkodzi, ponieważ zaraz będziemy je wyklejać i to nam się zasłoni. No i teraz, mając już kształt jajka, musimy je po prostu wyciąć.
I proszę bardzo, mamy taki kształt jajka. Teraz, moi drodzy, co będziemy robić dalej? Ano, będziemy robić z tego jajka pisankę i do tego celu właśnie są nam potrzebne różnego rodzaju paski z papieru kolorowego. Teraz bardzo prosta rzecz. Smarujemy dobrym klejem eleganckim. Smarujemy całe to jajko. Dosyć grubo, nie żałować kleju, żeby nam się dobrze wszystko trzymało. O, proszę bardzo. Posmarowane. No i teraz nasze zadanie jest bardzo proste, ponieważ musimy do tego jajka poprzyklejać nasze paski. I zobaczcie, co ja będę robić. Zaczynam od góry i po prostu przyklejam ten pasek do jajka. Na razie nie obcinam po bokach, ponieważ zrobimy to na samym końcu, jak sobie odwrócimy to jajko. Takie, powiedzmy, że taki. O. I niebieski. I teraz znowu taki. Możecie używać różnych kolorów. Ja akurat wybrałam coś w odcieniach szarości i błękitu, ale każde może być inne. Na przykład jeszcze raz to. Tu nie jestem pewna, czy dobrze posmarowałam klejem na końcu, to po prostu na ten fragment dodam jeszcze odrobinę i przykleję ten w kwadraciki, mi się najbardziej podoba. O, zobaczcie, na razie to wygląda tak. No niespecjalnie atrakcyjnie, ale co zrobimy? Odwrócimy delikatnie nasze jajko na drugą stronę. Jeszcze przyklepiemy, żeby tam nam się wszystko dobrze trzymało. I teraz, jak już troszeczkę podeschło, to zaczynamy wycinać wzdłuż tego kształtu, który wcześniej sobie obrysowaliśmy i który wycięliśmy.
Właśnie dlatego potrzebowaliśmy, żeby tego kleju więcej tam nasmarować, żeby w razie czego nam nie pouciekały te paski, nie poodpadały w trakcie wycinania. O, i wzdłuż tego szablonu, wzdłuż tutaj konturu wycinamy. O, hopsa. Proszę bardzo, mamy taką elegancką pisaneczkę. No ale na razie mamy samą pisankę, a była mowa o tym, że to będzie ozdoba. No i co robimy następnie? Bierzemy patyczek od szaszłyka albo jakiś inny długi patyczek, jeśli macie. Może być jakaś długa słomka, na przykład od balonika. Odwracamy nasze jajko na drugą stronę i od góry, może nie tak, żeby wystawało, ale w miarę od góry sobie kładziemy. No i będziemy doklejać taśmą klejącą. W dwóch miejscach wystarczy. Starajcie się, żeby to było w miarę na środku. To znaczy ten patyczek, żeby był w miarę na środku i przyklejamy. Hop, na górze i na dole, tak żeby się trzymało z każdej strony. Proszę bardzo, przyklejona, trzyma się, trzyma się. I zobaczcie, mamy takie jajko. No i jeżeli chcemy na przykład coś do niego dodać, ja sobie pomyślałam, że może kokardka ze sznurka ratanowego będzie ładnie wyglądać. To bierzemy kawałek sznurka albo kawałek wstążeczki i pod tym jajkiem na sznurku przyczepiamy. Zawiązujemy mocno, mocno, żeby nam nie uciekło, nie odpadło. No i robimy kokardkę. Oj, proszę bardzo. W ten sposób szybko, prosto uzyskujemy bardzo fajną, bardzo ładną ozdobę wielkanocną. Możemy ją tym zaostrzonym końcem patyczka od szaszłyka wbić na przykład w doniczkę albo włożyć do jakiegoś wazonika, albo jeszcze w jakieś inne miejsce, które sobie wymyślicie. No i w ten sposób zrobić dekorację własnoręcznie na święta wielkanocne. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejne zajęcia.